Te jaśniaczki, kolego, po ile? Bo jeszcze mogę teraz działać. Śmiało, po ile tutaj mamy?
A to kolegi.
Kolegi poszedł tutaj. Takie jaśniaczki mamy, takie wiesz, pod tyk ganiane. Ale nie wiem jaka cena tutaj, po ile. Też mamy te jasne, takie pod tykę, ale nie wiem czy je nie ma właściciela. Siema, cześć. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszam na relację z targu w Radomiu. Widzę tutaj czajeczki mamy, serek, ale nie wiem jaka cena. Tiplerek żółty. Takie pawiki te żółte to mamy po ile?
120 para.
120 parę takie pawiki. Tu mamy loczki.
Para.
Parka porysta tych loczków. I jaka cena?
200.
200 zł parka takich loczków. Te wywrotki, takie masiuszki po ile tutaj, te czerwone?
150.
150. Pawik.
80.
Winery.
160.
Winerki po 6 dyszek, tak? Samce, samiczki. Trzy raz te masiuszki po ile?
150.
150. Te wywroteczki po ile mamy?
70.
A widymki? Tam, tutaj, tam po 30 zł. Te jaśniaczki po ile mamy?
Różnie ceni się po 20, ile dadzą.
Ile dadzą? Pasiaki też, tak?
Tak, to jest.
To mam też takie pasiaczki, ale nie wiem po ile. Te wyszwanczyki siwe to w jakiej cenie? Po 40 widymki na białych ogonach. A to serki? Tak, i karpiate, co to jest karpiate? Ona kosztuje? 3 dyszki. Te wyszwanczyki siwe, po ile wyszwanczyki? A te 4 dyszki, bo były tam i tam. Są drugiej klasy, to się pytam tak samo. Dobra, przecież. Ile te winerki obciate mamy? 120 zł za parkę. A ten garbacz czeski po ile tutaj? Stówkę. Mam też garbacze, te czarne w parze. Ile on kosztują? 200 zł parka. Widymki? Tu mam krzyżaki, ale nie wiem czy je. Po ile? Jasne takie. Pasiaty widzę fajne, takie widzę fajne gołębie. Fajne, takie jasne są, ale nie wiem po ile, jaka cena.
W domu.
Ta koroniata, co to widymek sami kosztuje?
Sami są. 5 dychów.
Deresz. A nie, ten wiedeński.
Oto. 5 dychów.
Widymka żółta, samiczka.
Samica.
Kosztuje?
6 dychów.
I tutaj ten.
Też 6 dychów.
6 dych, ceny wyjściowe.
No jak będę?
Tutaj.
A weź wypuść.
Ile tutaj? Dobry płacił. Ten ma psiaty, ten winek co kosztuje? A ten żółty maściuch?
200.
Tutaj mamy te wywroteczki po ile?
Który?
Te wywrotki.
To czarne?
No.
250 zł.
A czerwone?
A czerwone to jest
A żółte co kosztuje?
200.
Jakie cenie te winerki? Po 200 samce, samiczki?
To jest jedna samica, dwa
Te winerki babciate po ile?
350.
350 krymeczek.
150.
Tu kasztanek, co kosztuje, co ten kasztan jest?
50 zł.
Winery koroniate po ile?
Tak samo jak 7 dych.
Deresz? Te widymki? Te motylki czarne to one kosztują trochę, nie?
Samiczka.
Czarne, nie? Po ile?
Czarne?
No.
350 zł za.
A te widymy łapciate?
A te samica to 200.
Te wiedeńskie po 70 zł. Tutaj pan powiedział za sztukę tutaj, tak te perłowe?
Nie wiem.
Nie wie kolega, dobrze. Wiedeńskie widzę, że to takie fajne. Ten wiedeński co kosztuje? Wszystkie fajne są gołębie. Po ile te wiedeńskie?
Samiczka 8, 80 zł. A za samca to kto ile da.
Cześć, już? Dobra, dobra. A te koroniate, co tutaj wpuszczone, te koroniate ma tutaj?
Dwie samice.
I po ile one są?
Po trzy dychy.
Trzy dychy, dobra. Tego nie wiem, Marka nagrywamy. Marek, mamy do Marka namiar. Po stówie te wiedeńskie. Proszę zobaczyć, jak się go prezentują. Po stówce. Ale cena to już do Marka sobie jest do uzgodnienia. Samce i samiczki z tego roku, tak?
Tak, z tego roku.
I tutaj wiedeńskie mamy, te wiedeńskie po ile tutaj? Ale żółte droższe, żółte są. Żółte droższe po stówie, przepraszam panowie. Już jest więcej. Wiedeńskie mamy, te droższe, te wiedeńskie. Marka nagrywamy. Mamy namiar. Marek. Fajne wiedeńskie na klatce, numerek jak będzie. Takie jaśniaczki mamy.
Wyszły widymy czarne.
O kurde, klatka była otwarta, ale numer. By było, żeby tutaj wyskoczyły. Też taki jasny, nie wiem po ile. Ja jeszcze nie wiem, wyszwance czy krzyżaki. Tu mam takie perłowe, jasne. Bo jest sporo w klatce. Wyszwanczyk żółty. Wyszwanczyk czerwony. Nie wiem po ile. Też mamy wiedeńskie. I to jest maściuk tam. Tu jest tipler. Jest ciemno trochę i dużo w klatce, to tak nie widać. Bociany to nie masz po ile? Koszty 50 zł. A jasne taki przedłużony i ten perłowy po ile?
Perłowy 4 dychy.
Tutaj mamy co Mirek? Mirka nagrywam, Mirek kolega tu podaje namiar tej wywrotki. Mirek czy nie? Zastanawia się, dobra Mirek, dobra. Wywrotki po ile mam te czarne? Po czym dyskutuję?
To jest samica i samiec.
Ale nie są w parze, po ile one są?
Bo to jest Turczyn.
Ten turczyn, ja wiem. A ta wywroteczka?
Wywrotek 6 dyszek.
No bo tak ciemno, wiesz, ja się nie przyglądam. A ta żółta?
Żółty 6 dyszek.
6 dyszek. Tutaj ta sroczka
3 dychy.
i nyweczek.
8 dyszek.
Te bociany po ile?
Bociany 100 zł parka,
Jasne.
a jasne to tam dwie dyszki.
I tutaj mamy te jaśniaczki po ile? Po dyszku. Te pocztowe tutaj mamy różne takie melanż, nie mix. I od do cena.
Do dychy.
Cześć, bo nie przy kolego przywitałem, cześć. Te wyszwanczyki na jutro, o dwa razy. I widymki po ile? Tutaj powiem po ile? Mamy kolejne te krzyżaki, ale nie wiem po ile.
Wyszwan tutaj siwy karpiak, masłowe, winery to jest fajna pasiaczka, ale nie wiem jaka cena. Karpiaczki mamy fajne przedłużone. I tutaj po ile karpiaki za sztukę? Po stówce. Czekaj. Tak parwowy, proszę zobaczyć, jak parwowy się prezydent, po ile to za sztukę?
Też po stówie.
Po stówie. Głębiej. Tu mam tak, pasiaczki, karpiaczki, te jaśniaczki, jak cenowo?
Po 7 dyszek.
Po 70 zł. Proszę zobaczyć, jakie gołębie się prezydent. Puszczane gołębie, tak?
Tak.
Wszystko puszczane. Po 7 dych, cena też jest do uzgodnienia. Po ile te karpiaki mamy tutaj? Tak od dołu. Przepraszam, że wam przeszkadzam.
50 zł.
Dobra. Też nie wiem, po ile mamy. Takie krzyżaki mam. Takie pocztowe, nie wiem. Pawieki po ile tutaj?
Nie poszedł na taras, jak to pan Andrzej mówi.
Poszedł. Tak, poszedł na taras, a nie ma tarasu. A ja tarasa mam powiedzonka. Cześć kolego.
Dzień dobry.
Poszedł. <laughs> Koledzy już mówił, bo powiedzonko poszedł na taras, wróci zaraz, a tarasu nie ma. No gdzie ten taras? No może wybudują, no tutaj taras. No trzeba pozbytkować. Wszystko rano godziny jeszcze nie ma, mówię, po szóstej już wysprzedane.
Tak, już wysprzedane wszystko.
Taka czajeczka też widzę jest fajna jest. Co, samiczka?
Samczyk.
I kosztuje?
Samczyk i po 10 zł.
Oj kurczę, po ile mam tutaj te pasiaczki, tutaj koroniate, po ile to?
A proszę pana, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
Przepraszam, że przeszkadzam. Dobrze cię widzieć, kolego. Po ile, kolego?
Po dwie dychy hurtem, wszystkie.
Po dwie dyszki, tylko to mówimy o cenach hurtowych. Pasiaczki fajne, jaśniaczki, wszystko po dwie dyszki. Tylko mówimy o cenach hurtowych. Już nie ma po dwie dyszki. I tutaj po ile?
Tu jeszcze koło, no tak stówkę.
Białe wiedeńskie, po ile? Stówkę. Wiedeńskie czarne. Poczekaj, no.
No 7 dych.
Te perłowe? O, to perłeczka kosztuje chyba na więcej, nie? Ta, ta krótka mała.
Która ta? No tak, stówkę.
Stówkę, no. I to perłowe ile?
A to za 4 dychy.
Otwieraj, no. Poczekaj. To nagrywam gołębie Karola. Karol tutaj odpowie jaka rasa i tam będzie namiar. Proszę bardzo.
Swifty egipskie, 100 zł sztuka.
Czy jest jakaś para, Karol, tutaj, czy nie ma?
To są młode gołębie do poparzenia, wszystko do poskładania.
Młode gołębie.
Są 4 samce, 4 samiczki, są tutaj w różnych.
Ja do Karola mam namiar, nagrywam gołębie Karola cały czas. Karol tu udziela informacji odnośnie co tu mamy, no.
Nadal Swifty w innych barwach, też po stówce sztuka.
I cena też jest Karol do uzgodnienia, tak?
Tak jest.
Też gołębie Karola, mamy namiar i po ile tutaj co tu mamy?
Żółte standardy, więcej samic po 70 zł sztuka. Standardy po 7, samiczka to szymelka też 70 zł.
A ta połowa, to tutaj?
Karierka stówkę, rzeszowski samiec 70 zł, para rysi srebrnych 150.
Gołębie tutaj Karola, mamy namiar do Karola, to różnie coś. Co mam, Karol, tutaj?
Tutaj tak, para kingów niebieskich 250 zł. Niemieckie wystawowe po stówce mniej więcej sztuka, rzeszowski samczyk 60 zł. Także to tyle.
Też gołębie Karola, nagrywa. Też gołębie Karola, czajki saksońskie.
Saksońskie tarczowe 120 zł para, rostowska samiczka 60 zł, widynka czerwona 50 zł, pawiczka jest biała na żółtym ogonie 7 dyszek, samczyk blondyneta
Tu mamy. Kosztuje, Karol.
150 zł.
Ceny też u Karola są zawsze do uzgodnienia, to żeby nagrać tutaj lepiej. O, samczyk.
Tak.
150 zł cena, bo zawsze Karola zawsze są ceny do uzgodnienia. Tu mam takie widymki. Po ile te widymki koroniate? Czyje to są?
Po 35 zł wszystko.
A blawindry tak samo, po trzy, tak. Dobra. Mam Budapeszty. Nie wiem, po ile to Budapeszty. Mamy wyszwanczyki siwe, mamy tutaj deresza, ale nie ma tu nikogo. Mamy widymy to na białych ogonach. Czaposze, osiaki. Tu mam też bociany. Widymy na białych ogonach i wyszwanczyki czarne. Też widzę, że dzióbki takie fajna parka dobra na dosyć. Wyszwancy dzisiaj było trochę. Nie ma właściciela, kolego mi. Bierzemy się za klatkę, idziemy. Fajne krymki są takie łapciate, ale nie wiem po ile. A, takie żyleteczki fajne i fajne winery. Też winery kosztują trochę. <laughs> Zaraz by nas ścigał ktoś. Byśmy za klatkę wzięli. Taki jaśnie. Taki pasiaczek co kosztuje?
Stówkę.
Stówkę, no, a te masłowe? Parzyste są czy nie?
Stówkę.
Masłowy kolega ceni.
Przecena już.
Przecena, tak.
Przecena, stówka za parę. Poczekaj, poczekaj.
Jak dla pana.
Bo już jest późna godzina.
Jak dla pana.
Typlerki mam fajne i po ile takie typlerki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, winerki.
Po trzy dyszki.
Jeszcze tu mamy tak od do Budapesztki.
Po dyszku wszystko.
Wszystko po dyszki. Zapraszamy do Jedlińska, druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. Tu mamy też takie winerki. Deresz tutaj ile kosztuje?
5 dyszek.
Wyszwanczyk to widzę siedzi na ogonie.
Nie siedzi.
Nie?
Nie.
I co jaki wyszwanczyk?
Dwie dyszki. Wczoraj go złapałem, pół dnia chodził.
Dobra.